Prawo i Sprawiedliwość to partia znana z licznych wpadek i kompromitacji, które nagminnie zdarzały jej się przez ostatnie osiem lat ich rządów. Dziś prześledzimy kilka najzabawniejszych wpadek polityków PiS. Miłego oglądania.
Chcemy przypomnieć o tym, jak wielkim zagrożeniem jest powrót rządów Prawa i Sprawiedliwości do władzy.
Prawda, w fraszce Kochanowskiego szlachetne zdrowie, prawda, ile się trzeba cenić, czy jak, a jak tak, ty jako smakujesz, aż się zepsujesz, prawda, czyli wtedy dopiero wiemy, kiedy, kiedy brakuje nam tego zdrowia.
Because because this is this is uh, really uh, the problem of uh, of of this is of of current um, current uh, current days and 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 um, and and also especially the problem of the future. Our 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 security um, systems for uh, for for that for for that uh, for that threat. Uh, but but um, I think. I think uh, the, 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 this is, and probably this is the, the this is the, um, the main uh, question of future.
To jest właśnie prawdziwa przyjaźń. Jak powiedziała dzisiaj pani wiceprezydent, friend in need is a friend indeed.
Szybki test wiedzy. Jakby pan był tak uprzejmy i spojrzał na ekran, pojawią się na nim różne zboża. Cóż to jest?
Panie redaktorze, znaczy nie chcę być odpytywany z, z, z typów zbóż.
Ale panie ministrze, są cztery podstawowe zboża uprawiane.
Z, nie no, ja wiem, że jest kukurydza, jęczmień, jest pszenica po prostu.
Nie, to nie jest aku, aku, ale to nie jest kukurydza.
No dobrze, ale panie redaktorze, od, z, od tego są super spe, specjaliści, no wygląda jak pszenica.
Dobrze, panie ministrze, co to jest?
No.
No nie, to nie jest pszenica. To jest jęczmień. Następny poprosimy.
Panie redaktorze, no nie odpytujmy się, ja rozumiem, że to jest, to jest test, w którym są naprawdę świetni specjaliści.
A to?
Ja zajmuję się kwestiami energetycznymi, kwestiami prawnymi.
Panie ministrze, co to jest?
Panie redaktorze, tak jak powiedziałem, panie redaktorze, no nie, nie będę w tej chwili się odpowiadał.
Niech pan strzela.
To nie jest kwestia strzelania, bo to jest nieprofesjonalne. Zajmuję się kwestiami energetycznymi w Ministerstwie Rolnictwa, zajmuję się, panie redaktorze, zajmuję się kwestiami energetycznymi.
To jest owies. Następną tablicę. To jest, ba- to jest banalne.
No nie, nie widzę tego dobrze. Panie redaktorze, nie, panie, panie redaktorze, nie, no panie redaktorze, znaczy, bo to jest, to jest kwestia taka.
Żyto, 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 panie ministrze.
Ja się znalazłem w Ministerstwie Rolnictwa e, dlatego, żeby e, realizować projekty energetyczne.
Dobrze, a nie boi się pan takiej sytuacji, że jedzie pan na wieś, jedzie pan, jedzie pan na wieś, rozmawia pan z rolnikami i oni mówią, panie Kowalski, pan nawet zbóż nie potrafi roz,
I, i teraz jest sytuacja, nie, proszę pana, ja, ja cały czas jestem na polskiej wsi. Nie, panie redaktorze, ja